No siema. Dzisiaj coś takiego troszeczkę szybszego, innego, w innym formacie, bo kiedy to oglądacie, to najprawdopodobniej leżę właśnie na hamaku pod słońcem, a nie wróć do Polska. No to siedzę w pokoju, czytając książkę, za oknem jest deszcz, lubię jesień, więc whatever. I w sumie może w końcu pojawi się po moim powrocie jakaś opinia na temat książki, bo czytam jakby nie patrzeć trzy naraz i zaraz dojdzie mi jeszcze czwarta, więc wypadało po którym w końcu skończyć, co nie? Dlatego dzisiaj zrobimy sobie taki malutki powrót, a raczej nadrabianie dzieciństwa i przyjrzymy się serii, a raczej trylogii Auta od Pixara. I dlatego też mówię powrót, no bo w sumie nigdy tych filmów nie oglądałem, w sensie wiecie, kojarzę postacie typu kim był Zygzak McQueen, kim był Złomek, ale nigdy tych filmów tak od deski do deski nie obejrzałem, dlatego też będzie to nowa seria na tym kanale, w sensie nowa playlista pod tytułem Nadrabianie dzieciństwa, gdzie będę dawał jakieś opinie na temat bajek, czy tudzież po prostu animacji, których wcześniej nie oglądałem. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc przechodząc już do konkluzji, ostatnio zrobiłem sobie maraton wszystkich trzech części i wypowiem się dzisiaj na temat każdej. Czyli powiem na przykład, na czym się ten film skupia, co mi się w nim podobało, co mi się nie podobało, no i go ocenię oczywiście. Więc zobaczmy, które auta były najlepsze, a które najgorsze. Mówienie auta w liczbie mnogiej jest dziwne w tym przypadku. Ale może przejdźmy już do filmu.
Did I scare you?
Well, a little bit, but I'll be all right.
Więc zaczynamy oczywiście od auta, no po prostu auta. Auta 1 będę mówił, może będzie prościej. Film z 2006 roku, który po raz kolejny serwuje nam to, co Pixar lubi najbardziej robić, czyli co gdyby coś miało uczucia. W tym przypadku mamy co gdyby auta miały uczucia. No i oczywiście jest to myśl, która napędza wszystkie części. Mam nadzieję, że nikogo to nie zdziwiło. I głównym motywem takim właśnie pixarowskim tej produkcji jest przemiana. No bo poznajemy oczywiście naszego głównego bohatera Zygzaka McQueena, który pomimo bycia naszym protagonistą jest również no, antagonistą tej historii. W sensie oczywiście mamy tego już po prostu memicznego Marka Maruchę, który jest tutaj, wiadomo, takim głównym antagonistą, no ale nasz protagonista również nie jest święty, jest egoistą i właśnie film polega na przemianie, że on z egoisty staje się w końcu osobą, która w cudzysłowie nie widzi tylko czubka swojego nosa, ale również dostrzega rzeczy poza samym sobą. I też dostrzega najbardziej chyba clue tej historii są te, wiecie, stare już, popsute, jakby nie patrzeć, auta. Mamy naszego Złomka, który no nie jest już pierwszej świeżości. I właśnie Zygzak McQueen uczy się doceniać, że wiecie, człowieka bardziej od wewnętrznej strony niż od zewnętrznej. Co też oczywiście dzieje się poprzez, wiadomo, zgubienie się, pojechanie, trafienie do tamtej, no zapomnianej przez ludzi już wioski, poznanie naprawdę dużo dobrych osób. Oczywiście zdobywczynię serca naszego Zygzaka Sally, jak i starego, dobrego Hudsona, który też się nigdy ścigał, aż do nieszczęśliwego wypadku, w którym no to jednak stwierdził, że w życiu nie chodzi tylko o wyścigi, ale też właśnie o cieszenie się tą taką chwilą, żeby nie dążyć cały czas do tej wielkiej sławy. No i właśnie przez tą przemianę jakby na koniec McQueen oczywiście dalej lubi się ścigać i dalej to będzie robił, ale stwierdza, że musi znaleźć dla siebie to takie właśnie miejsce, taką oazę, którą znajduje oczywiście w tej wiosce z tymi ludźmi. I tak naprawdę promuje znowu tą wioskę, że ona wraca na te mapy. Więc jest to kolejna taka bardzo dobra pixarowska produkcja, wiadomo, po Toy Story, które się okazało takim wielkim hitem, jakby takie produkcje właśnie były wypychane na czele. Udało im się to zrealizować. Naprawdę zrobienie z głównego bohatera takiego po prostu egoistę, którego jednak poznajesz w trakcie i zaczynasz widzieć, jak on się zmienia. Naprawdę na plus temu filmowi wyszło i naprawdę ktoś miał dobry zamysł. W sumie dobrze też morał tego filmu opisuje no, Złomek w jednym z swoich dialogów i chyba najlepiej będzie go tutaj przytoczyć.
Jednakowoż wybrałem prawidłowo.
Ale co?
Ciebie na przyjaciela.
No najtrudniejsze, jeśli chodzi o tą właśnie serię, będzie chyba przyznawanie ocen, bo niektóre filmy są właśnie to bardzo, bardzo stare, więc też nie chcę patrzeć na aspekty techniczne, chociaż ten film się źle nie zestarzał. Przy dwójce będę narzekał, jeśli o to chodzi, ale jedynka według mnie wygląda nadal bardzo dobrze. Wiecie, to nie jest jakbym miał oceniać pierwszy Toy Story, który graficznie, no, ale może kiedyś do tego przejdziemy, bo na razie nie mam na to ochoty, ale jedynce dałem szczere 8 na 10. Jakby jest to bardzo dobra produkcja z ciekawą historią, która na pewno nie zdarzyła się jakby wcześniej, jeśli chodzi o rok 2006, więc myślę, że adekwatna ocena.
Znam też styl nietrzeźwego mistrza.
Oj, błagam cię, nie przy ludziach.
Dalej mamy oczywiście Auta 2 z roku 2011, no i tu już mam mały problem z tą częścią. W sensie, jak taki morał jedynki był mi łatwy właśnie do znalezienia, w sensie motyw przemiany, tak w dwójce wydaje się, jakby tych morałów troszeczkę było tak naciupciane i tak do końca niby są, ale jest tak mało, że ich nie widzisz. W sensie taki najgłówniejszy morał, jaki ja bym osobiście wyciągnął z tego filmu, to jest jakby, żeby ludzie lubili cię za to, kim jesteś, a nie żeby oczekiwali od ciebie zmiany. W tym kontekście po prostu chodzi mi o to, że na przestrzeni filmu Złomek zachowuje się no jak Złomek i McQueen ma do niego pretensje, bo nie pomaga mu jakby w reputacji na wyścigach i na początku oczekuje od niego zmiany, oczekuje, żeby był bardziej poważny i bardziej wystawowy. Nie wiem, czy to jest dobre słowo do opisania tego. Finalnie stwierdza, że okej, popełnił błąd, jakby lubi Złomka za to, kim on jest, więc nie powinien oczekiwać od niego zmiany. To jest chyba najgłówniejszy motyw filmu, przynajmniej ja tak bym to nazwał. Ale ogólnie jeśli chodzi o fabułę filmu, no to po Tym, jak Złomek wykonuje jeden telefon do telewizji, McQueen dostaje się do Grand Prix, które dzieje się, o ja cię nie pamiętam, ale chyba Japonii, Włoszech oraz we Francji? Chociaż według Filmweba jest to Japonia, Austria, Włochy, Francja i Wielka Brytania. Myślałem, że były trzy kraje, ale nie wiem. No ale właśnie podczas takiego pierwszego pełnoprawnego wyścigu Złomek robi naprawdę McQueenowi dużo wstydu, więc on stwierdza, że już go nie potrzebuje i po prostu Złomek stwierdza, dobra, ja wracam do domu, nie, to nie. W międzyczasie też zostaje mu zaczepiony nadajnik od tajnego agenta z Ameryki. To jest bardziej pokręcone niż mi się wydawało. Ale ogólnie w prologu filmu widzimy, jak jakiś ziomek się włamuje gdzieś w ogóle na środek oceanu, odkrywa, że tam oni handlują czymś. Złomek zostaje wplątany w tą całą akcję i uznają oni go za tajnego agenta. I tak oto pod koniec filmu, bo środek praktycznie nie jest jakoś bardzo istotny, dowiadują się, że Złomek jednak nie grał głupka, tylko tym głupkiem jest. I on sam się do tego przyznaje, więc to też by mógł być morał filmu, żeby widzieć swoje błędy, niedoskonałości. Nie wiem. Tak, ale finalnie Złomek się godzi z McQueenem. I o tym jest cały film. A, jeszcze Złomek zostaje mianowany przez świętej pamięci królową Elżbietę Ser Złomkiem. Jak możecie usłyszeć, to podchodzę do tej części z mniejszym entuzjazmem, no bo szczerze dwójka przy jedynce jest takim dodatkiem, filmem krótkometrażowym. W sensie jest to parodia filmów właśnie szpiegowskich ze Złomkiem w roli głównej. Jakby Złomek to jest dodatek do głównej postaci, dodatek do McQueena, takim śmiesznym dodatkiem, żeby, wiadomo, żartował sobie, robił takie inne typu rzeczy. Nie działa on jako postać główna, chociaż próbowali ugryźć ten wątek, że jakby on zachowuje się, jak to sam chyba określa, jak wieśniak i w końcu finalnie dochodzi do niego, że okej, nie powinien się w niektórych sytuacjach tak zachowywać, ale poza tym, no to Złomek nie przechodzi do większej jakiejś przemiany, no i też nie jest dobrym protagonistą. Wygląda to po prostu jakby postać, która była z takim śmiesznym sidekickiem w jedynce, dostała film krótkometrażowy, nie wiem, może trwający jakieś pół godziny, udostępniony na platformie Disney+. Po prostu tak mógłbym skrócić ten film. I głównym antagonistą tego filmu był Baron Smartz Rychły, którego planem było to, żeby dopiec tym takim, wiecie, zdrowym autom, bo on był takim troszkę gruchotkiem. Chciał zrobić złą reputację organicznym paliwom, żeby auta zaczęły kupować ropę, a on miał we władaniu największe złoże ropy. I chciał na tym zbić fortunę. Nawet spoko zamysł, ale przedstawiony w takim bardzo mech świetle według mnie.
I Auta 2 dostaną ode mnie 5 na 10. Mówię, ten film mógłby trwać pół godziny, nie wniósłby nic więcej, jest to dodatek do jedynki, takie DLC, które włączysz raz, przejdziesz i stwierdzisz, okej, wystarczy, po co? No, niepotrzebny jest ten film, tyle mogę powiedzieć. Też w sumie dużo nie wnosi do całości uniwersum tak naprawdę. Więc jest to jednocześnie słaby Pixar, bo mamy naprawdę słabo zarysowany morał i też słabe auta, no bo... A w ogóle właśnie to mnie też denerwowało, że auta w tym filmie robią takie czynności, które wyglądają zbyt ludzko i ja już zapomniałem w pewnym momencie, że to są samochody. Nie, to są bardziej ludzie wyglądający na samochody w niektórych momentach. A jeszcze nie powiedziałem o tych scenach, które wyglądały źle, bo jakby cały film też wygląda dobrze, ale są takie sceny podczas właśnie tych wyścigów, że kamera jest umiejscowiona w takim stopniu i te samochody są też tak narysowane, że wyglądają, jakby to po prostu były zabawki, którymi jeździli sobie po planie filmowym, po prostu zaczęli to nagrywać. Nie wyglądało to w żaden sposób zanimowanie po prostu. Tak. Pewnie to gdzieś wam wkleję tutaj, ale nie, źle to wyglądało. Zły kąt, źle narysowane. To był chyba najtragiczniejszy kadr, jeśli chodzi o cały ten film. Chociaż on się chyba powtarza parę razy, więc no cóż. Wybijało mnie to z rytmu, jeśli chodzi o oglądanie. Tak to chyba zakończę.
Prawdopodobieństwo wygranej Sztorma wynosi 95,2%.
Siadł, McQueen!
Auta 3.
No i ostatnia część Auta 3 z roku 2017, więc chciałem powiedzieć tak niedawno, ale to już będzie 8 lat temu. Ale jeśli o to chodzi, no to jest to dość sztampowe zakończenie, mi się wydaje, trylogii i wątpię, że już kolejne auta się pojawią. Przynajmniej mam nadzieję, że się nie pojawią, bo zakończmy to już tak, jak zostało zakończone. Jest to właśnie dość takie sztampowe, jakby po prostu na tych wszystkich wyścigach zaczyna się pojawiać nowy model auta, który w taki bardzo dosadny sposób przypomina mi elektryka. Nazywa się on Storm i wielokrotnie pokonuje McQueena, przez co inni w jego otoczeniu, znaczy nie jego przyjaciele, ale wiecie, jacyś tam typu szef całej tej firmy, która oczywiście którą on reprezentuje, mówi mu, no słuchaj, no starsza data już powoli idzie ku końcowi, a na scenę wchodzą młodsi i lepsi oczywiście. Czyli życiowy morał Pixara pod tytułem trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny, żeby zejść w blasku, a nie w błocie. No ale McQueen ma oczywiście takie nie, ja dalej będę najlepszy i pokonam tego Sztorma. Wtedy to też poznaje Cruz, która staje się jego trenerką, chociaż później się okazuje, że aż taka w tym dobra nie jest, bo nigdy nie brała udziału w wyścigach. Poznajemy to, że no, chciała kiedyś być taka jak McQueen, ale przy pierwszym wyścigu miała po prostu strach przed oczami i jej się to nigdy nie udało, więc została trenerką. No i końcowo McQueen patrzy na życie z Hudsona, czyli swojego mentora z pierwszej części, który by the way umarł na przełomie pierwszej i drugiej części, czyli w drugiej już go nie było. Zapomniałem dodać, mało ważne.
No i finalnie w swoim właśnie finałowym już wyścigu ustąpia miejsce i pozwala Cruz dokończyć, przez co Cruz wygrywa, pokonuje Storma, jest to właśnie młodą, lepszą od niego i McQueen staje się jej trenerem, tak samo jak kiedyś Hudson był trenerem McQueena. Bardzo sztampowe, ale dobre zakończenie, mi się wydaje, historii Zygzaka McQueena. Film oczywiście, jako że jest sprzed 8 lat, to zachwyca bardziej grafiką niż jego poprzednicy. To widać gołym okiem. Historia też jest dobrze napisana. Nie mam się tutaj do czego przyczepić. Jest to według mnie dobre domknięcie całej historii, jaką prezentuje ta seria. Oczywiście poza tysiącami spin-offów, które są, były i będą i nie zamierzam ich oglądać, bo nie chcę sobie marnować czasu w ten sposób. Więc finałowa już historia w życiu McQueena dostała ode mnie 7 na 10. Jest to też dobry film, po prostu dobry, sztampowy, ale dobry. No i tym sposobem jedynka dostała ode mnie 8 i jest według mnie najlepsza, najbardziej taka oryginalna, najświeższa. Dwójka dostała ode mnie piątkę. Nie wiem, czy jest sens w ogóle ją oglądać. W sensie można, ale po co? Streściłem ją, <laughs> mi się wydaje dobrze. I trójka, siódemka. Myślę, że tak odpowiednio. Mówię, dobre zakończenie, ale w takim sztampowym stylu. No i to był mój powrót, moje nadrabianie dzieciństwa pod tytułem Nadrabianie aut. Fajnie było obejrzeć te filmy. Na pewno jedynkę i trójkę. Tak, dwójkę teraz będę troszeczkę by po niej jechał, ale trudno. Więc ja wracam w tym aktualnym momencie do czytania i relaksowania się w tym tygodniu, w którym zarządziłem swoje wakacje. I wam również życzę odpoczynku w tym tygodniu. Zapraszam do moich socjali, do dania łapki w górę, zostawienia subskrypcji na tym kanale i napiszcie, czy chcecie więcej filmów tego typu. Więc trzymajcie się, no i cześć.